Cześć wszystkim, dzisiaj jestem w lesie, ale przed chwilą byłam nad jeziorem, zobaczyć, co tam się dzieje na plaży. Dużo ludzi przychodzi, zauważyłam, że nawet młodzież z nauczycielami przychodzą, bo tak gorąco, że nie ma co siedzieć w szkole. No ja to na szczęście na etat też bym nie poszła. I taka refleksja mnie naszła. Dlaczego wy nie chcecie zarabiać w internecie? Hmm. Może się boicie, ale czego? Że sobie nie poradzicie? E, jak nie spróbujesz, to nie zobaczysz, czy sobie nie poradzisz. A może będziesz nawet lepszy ode mnie, a skąd ty możesz to wiedzieć? Po co na stare lata później wspominać? O, ja się bałem, a ona teraz tyle zarabia, jest milionerką. A ty co? Mogłeś też nie. Tak samo, ale oszustwo, że to oszustwo. No co, jak ci nie będzie podobał się projekt, u nas nie ma wkładu własnego, nie ma konsekwencji zerwania, więc ja nie wiem, yy, po prostu odejdziesz i tyle, no. Nie będziesz nic robić dalej. I co tam jeszcze możecie sobie myślicie pewnie, o, ona zarabia na mnie i tak teraz się wymądrza. Wcale nie jest tak. Jak ty nie zarobisz, to ja też nie zarobię i to jest po prostu tak, jakbym była nauczycielką, tak, że uczę cię, co masz robić po kolei. Też pytacie się, po co tak dużo tych kont trzeba na-, robić. Konta każdemu są potrzebne i w ogóle nie wiem, o co wam chodzi. Polecenia kont to nie jest przecież nic złego. Ja wolę w tym pracować, niż jak ktoś w M L M-ach, że musi coś tam wciskać ludziom i w ogóle ja nie wiem, o co, żeby po prostu cokolwiek kupili, a później się rozmyślą i zostajesz z towarem. No i takie ryzyko tam jest. W inwestycjach też jest ryzyko. Firma padnie albo coś i skończy się, jak to można powiedzieć, dzień dziecka i wam wszystko zabiorą i nie będą mieli z czego oddawać. Tak samo u na-, u nas to nie ma w ogóle, e, żadnego haczyka. Uczymy was, jak, e, te konta robić, żeby one nie, żeby one były darmowe. E, bierzemy też wam, tłumaczymy wszystko krok po kroku. W każdym etapie z jedenastu, e, macie filmik instruktażowy i macie napisane, co macie zrobić. No, więc nie wiem, o co wam chodzi. I bardzo was proszę, zastanówcie się nad tym, bo też już na trzecim etapie zarabiasz, a to już dwa tygodnie możesz zrobić. Ja w miesiąc już doszłam do siódemki z jedenastu. Sorki, że się tak rozglądam, ale co chwilę jakieś dziwne dźwięki. To jakiś chłopak szedł i coś kopnął czy zdeptał, to teraz wiewiórkę widzę, taka ładna. To ciekawe, czy da się nakamerować. Zobaczymy zaraz.
Wiewióreczka jest. Sobie coś tam je, to niech sobie je. I po prostu możecie zawsze pytać, dlaczego to, dlaczego tamto. U nas jest projekt tak rozbudowany, żeby każdy z członków był ekspertem w tym, żeby mógł ci wytłumaczyć, żeby wszystko zrobił tak, żeby było dobrze, żebyś się nie musiał martwić, że na tym stracisz, bo to się nie da stracić. Raz kolejny mówię, że nie ma wkładu własnego, szkolenia są darmowe, więc to się nie da stracić. Szkolimy was, polecamy książki na początek, żebyście, możecie już nawet teraz zacząć czytać, żeby zmienić myślenie. Kiyosakiego, Bogaty ojciec, biedny ojciec. Ta książka bardzo wam dużo da, bo ja sama czytałam. Nie poleciała cała, jakbym nie czytała. A mam du- ja wszystkie książki z etapów czytałam, więc wiem, o czym mówię, przepraszam. I teraz czekam na fake nową książkę Kiyosakiego. I mam nadzieję, że zaczniecie w końcu zmieniać swoje życie. Pierwszy krok to jest właśnie wysłuchanie tego wideo i zarejestrowanie się u mnie. A później możecie zawsze zrezygnować, zawsze. Bo pamiętajcie, w życiu macie to, na co się odważycie, jak to nasze motto brzmi. Więc nie macie co się przejmować, bo i tak zarobicie, a, nie musi, a nic nie możecie stracić. Jedynie co możecie stracić, to czas, jeżeli odejdziecie z projektu. I to naprawdę, nie wiem, czas i tak przeleci, a może akurat zarobicie. I pamiętajcie, wszystko co chcecie, to jest po drugiej stronie strachu. Czyli jak zrobisz pierwszy krok, nie będziesz żałował, bo lęk też musi być napędem do działania, tak? I u nas jest tak, że tylko jak, e, zaro- jak się zaangażujesz, to zarobisz, a jak będziesz miał wszystko za przeproszeniem w D, no to nie zarobisz. To jest prosta sprawa. U nas nie masz szefa, nikt ci nad głową nie będzie stał, rób to, rób to. Tylko po prostu masz pytania, daj znać i będziemy działać, tak? Tak samo na live'ie. Live'a specjalnie robiłam, żebyście mi powiedzieli, o co chodzi, czemu nie chcecie w to wejść. To was tak niepokoi i żadnych pytań nie dostałam, więc